Jeżeli w ogóle tradujesz, to cena bitcoina tak specjalnie nie ma większego znaczenia. Staje się właściwie jednym z indykatorów, jednym ze składników Twojej decyzji, co dalej. Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale i powiem Wam, że dzisiaj pogadamy sobie chwilę o tradingu, więc jeżeli to totalnie nie jest wasz, że tak powiem, kawałek chleba albo wasze ciastko, które lubicie, cokolwiek, jakkolwiek to ubierzecie w słowa, to może niekoniecznie ten odcinek będzie dla Was, chyba że po prostu z ciekawości macie ochotę z nami tutaj chwilę zostać i posłuchać, to zapraszam do odcinka. W ogóle dlaczego mówię o tradingu i dlaczego cały czas nawiązuję do tradingu? Wiele osób, widzę po prostu, że wiele osób podchodzi do tradingu jak do jakiegoś, nie wiem, świętego gralu, który szukają wiecznie. Ostatnio oglądałem taki serial Templariusze na Netflixie i tam poszukiwanie tego świętego gralu trwa w nieskończoność. Ginie mnóstwo ludzi i na końcu jakiś kielich tam zwyczajny, który nawet nie ma żadnych mocy. I z tradingiem jest podobnie. Tyle ludzi o tym tradingu mówi, różnego rodzaju magiczne wzory tworzy i tak dalej. A tak naprawdę wszystko sprowadza się do takich podstawowych rzeczy. I tą właśnie jedną z tych podstawowych rzeczy koniecznie chciałem Wam dzisiaj opisać, z tego powodu, abyście po prostu zaczynając trading nie ginęli niepotrzebnie na wojnie, szukając świętego Grala, który tak naprawdę jest zwyczajnym składnikiem całości, całej idei tradowania. Ok, zacznijmy od mojego tutaj tweeta, który wrzuciłem dzisiaj rano. I zaraz sobie otworzymy grafikę, ale chciałem Wam pokazać. Zobaczcie. Od 19 500, no właściwie otwórzmy grafikę najpierw. Ok. Od 19 500, tutaj mamy mniej więcej cenę 19 500, do okolic 23 tysiące. To był cały czas jeden wielki long, tradując. I teraz pamiętajmy, cena idzie do kosza. Nie ma znaczenia cena. Cena jest jednym z naszych składników, jednym z indykatorów, który używamy do podjęcia różnych decyzji. Moimi głównymi indykatorami jest EMA Cross i MACD, co jak widzieliście tutaj ABC Tradera, tłumaczę tutaj moje różne podejście do tych dwóch indykatorów i w jaki sposób je czytam. Ale chciałem Wam to pokazać, ponieważ jest to bardzo, bardzo taki schematyczny model, który powtarza się non-stop.
I zaraz przejdziemy do tego becznego trendu, ponieważ tu jest zwykle miejsce, w którym wiele osób ginie na wojnie z tradingiem. Ok? A więc mamy tutaj wejście, jak powiedziałem, jesteśmy na godzinowym interwale czasowym, czyli te świeczki to są godzinowe świeczki. Wiemy, jak to zmienić oczywiście. Jesteśmy na giełdzie ByBit. Dla wszystkich, co nie wiedzą, na jakiej giełdzie tradujemy, tradujemy na giełdzie ByBit. Link do Bybita mamy pod spodem. Jeżeli zalogujecie się i jeszcze na dodatek chcecie z nami tutaj rozmawiać w grupie, to zapraszam tutaj na grupę Trading z xgroszem i tutaj sobie rozmawiamy. Dobra, wróćmy do tematu. Ok, więc 19 500 był piękny sygnał wejścia w longa, prawda? MACD przecina się do góry, EMA Cross potwierdza. MACD 12,26,9, EMA Cross 10,30. Obydwa indykatory mam otworzone na godzinowym interwale czasowym. I teraz, kiedy EMA Cross daje mi, kiedy MACD daje mi sygnał, a EMA Cross potwierdza ten sygnał, ja zwykle, patrząc na wszystko inne, wrzucając na wagę inne moje odważniki i informacje i to, co się dzieje, zwykle próbuję otworzyć wtedy pozycję w tym kierunku. A więc to był idealny moment na otworzenie longa. Więc w tym momencie jedziemy tym longiem i zobaczcie, jedziemy tym longiem, jedziemy tym longiem, jedziemy tym longiem. Naprawdę nie ma powodu, aby zrobić cokolwiek. Te wszystkie małe świeczki nie powinny nas raz wystraszyć, patrząc na MACD również, i nie powinniśmy za blisko tutaj być ze swoim stop lossem, ponieważ żeby taka właśnie głupota świeczka nas nie zlikwidowała. Jakiś jeden mały knot i po prostu mamy pozycję pozamiataną, więc to jest ważna sprawa. Teraz jedziemy z tym longiem do momentu, kiedy widzimy, że MACD, i to jest moje podejście do tradingu, MACD po prostu przecina się w dół. MACD przecina się w dół. Dla mnie to jest sygnał, aby wyjść z longa. Natomiast nie jest to sygnał, aby wejść w shorta. Tutaj jest sygnał, że hej, powinieneś wychodzić z longa. Więc szukając tutaj okazji, góra, dół, góra, dół, w jakimś tam momencie wychodzę z tego longa, w tych okolicach, prawda? Teraz MACD leci w dół, ale EMA Cross i w ogóle wykres, jak widzimy, idzie bokiem. Idzie bokiem. To znaczy teraz to jest moment czekania i to jest również bardzo ważna rzecz. Nie bycie w pozycji jest również pozycją, więc spokojnie, nie musimy być cały czas zaangażowani. To jest również zaangażowanie, czekamy. Więc tutaj spokojnie sobie po prostu czekam. Czekam, obserwuję, widzę, że idziemy w górę, widzę, że idziemy w dół. MACD Cały czas, jak widzimy, spada sobie powolutku, ale to idzie wykres ogólnie i cena idzie bokiem. 23, 22 500, 22 600, 23, 23 200 i tak cały czas tym bokiem sobie podążamy, prawda? Więc co robię? Po prostu jestem bez pozycji i czekam. Tutaj zwykle jest największy problem, jeżeli chodzi o traderów początkujących, ponieważ zwykle co się dzieje, i tutaj Wam pokażę coś bardzo ciekawego. Zwykle co się dzieje, to jest, jak na przykład tutaj wrzuciłem ten właśnie wykres, prawda? Tutaj opisałem dosłownie to samo, o czym mówię i teraz Adam mówi, będzie wybicie. Michał mówi, raczej nie. Właśnie, musimy pamiętać, trading to nie jest intuicja. Do tradingu nie podchodzimy, że o, czuję, że pójdzie w górę, o, czuję, że pójdzie w dół. Trading to nie jest intuicja. To jest naprawdę prosta zasada, ale bardzo trudna do wdrożenia. Więc lecimy dalej. W tym momencie, w takim razie, i tutaj właściwie dostałem to pytanie, w takim razie, jak tutaj kolega się pyta, w takim razie mnie zastanawia, jak interpretować te przeloty, które się właściwie dzieją w tym samym momencie na MACD, tutaj. Właśnie, jak interpretować te przeloty? To jest moment, w którym wiele, wiele osób ginie. Więc z mojego punktu widzenia ja to robię tak. Czekamy na wyraźny sygnał od giełdy, w którą stronę, od Bitcoina, w którą stronę chce iść, a do tego wszystkiego musimy w tym momencie dorzucić na wagę, która przeważy naszą decyzję, kilka innych indykatorów, czyli informacji, tego wszystkiego, co się dzieje wokół lub innych indykatorów, które używamy, które mogą mieć wpływ na to, w którym kierunku zacznie podążać Bitcoin i wtedy w tym kierunku, że tak powiem, być bardziej ustawionym w momencie, gdy wszystko zacznie wskazywać, że w tym kierunku idziemy. Czyli w tym momencie boczny sygnał, wiemy, że nie ma takiego bocznego, konkretnego sygnału, czy long, czy short, więc co robimy? Wyczekujemy odpowiedniego momentu, a tym samym cokolwiek innego możemy zgromadzić i dorzucać na wagę naszą tradingową, czy mamy bardziej sygnały pozytywne, czy bardziej negatywne, w którą stronę. Pamiętając cały czas, że ogólnie przy trendzie takim, jaki mamy od początku tego roku, od marca właściwie, nie dokładnie od stycznia, ale od marca tego roku, jesteśmy cały czas w takim bardzo wzrostowym trendzie, więc shortowanie, nawet gdyby, to powinno być bardzo pilnowane i zabezpieczane. To jest mój punkt widzenia w tym momencie i podejście do tego, co się dzieje na giełdzie i w jaki sposób tradować takie oto momenty, kiedy mamy na giełdzie. I tak jak tutaj napisałem, To wszystko, co ja używam, czyli MACD i EMA Cross, to jest tylko jeden ze składników decyzji, ale dla mnie ten składnik jest takim znaczącym składnikiem mojej decyzji, czy wchodzę w pozycję, czy wychodzę z pozycji. Pamiętajcie tutaj MACD. MACD, przecinając się w dół, w tym miejscu daje mi sygnał i każe mi zaczynać obserwować moment, żeby wyjść z mojego longa. Nie znaczy wejść w shorta. Wiele osób myśli, że automatycznie przycięło się, już musimy wchodzić, automatycznie przycięło się, już musimy wychodzić. Niedokładnie. To jest niedokładnie tak. To są sygnały. Jeden ze znaczących sygnałów, ale nie taki stuprocentowy, choć w pewnym momencie, i tutaj znowu następny bardzo częsty komentarz to jest, że te indykatory są jakby spóźnione. Właściwie o to chodzi, aby wskoczyć do jadącego pociągu, a nie wskoczyć do stojącego pociągu, który jeszcze nie wiadomo, w którą stronę ruszy. Wtedy jest naprawdę dużo lepiej i bezpieczniej. I dlaczego to mówię? Mówię to cały czas, dlatego że wydaje mi się, że w momencie, kiedy wiele osób zaczyna trading i zaczyna słuchać różnych tradingowych gurus i ci tradingowi gurus wybierają tak skomplikowane metody pokazywania tego wszystkiego, w jaki sposób oni robią, przypomina mi to wręcz, i nie chcę tutaj się odwoływać bezpośrednio, ale ten Graal to był dobry przykład, do takiego, wiecie, ktoś do ciebie mówi takim językiem specjalnie, polityka przykładowo, takim mówią do nas językiem specjalnie, abyśmy czuli się, że my jesteśmy głupi, nie rozumiemy tak dokładnie, co się dzieje, więc przytakujemy. To nie jest tak. Absolutnie to nie jest tak. Jeżeli ktoś mówi tak skomplikowanym językiem, że ty nie wiesz, o czym on mówi, to może on sam nawet nie wie, o czym on mówi, albo specjalnie nie chce, żebyś ty zrozumiał, o czym on mówi, po to, aby później na samym końcu przemycić ci jedną rzecz, o czym on wie, co jest, mówi. Okej, jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to zapłać, to ci po prostu powiem. Góra czy dół. Więc to jest moje podejście do tradingu. Dlatego zakładam, że jeżeli wchodzi tutaj nas więcej osób, a jest nas tutaj już parę osób na tej grupie, pamiętajcie jedno, i dzisiaj napisałem to dosyć, że tak powiem, starałem się napisać to w miarę wyraźnie, co do sprzedawania wiedzy. W tym pokoju i w ogóle ogólnie nie promuję sprzedawania swojej wiedzy, ani nie promuję sprzedawania cudzej wiedzy lub polecania kupowania cudzej wiedzy. Jeżeli chcesz się czymś podzielić, to proszę bardzo. Jest platforma, możesz się dzielić swoimi informacjami, co wiesz, lub słuchać po prostu innych. Jeżeli będziesz promował kupowanie lub sprzedawanie czegokolwiek, będziesz usunięty.
A ostrzegam, że po prostu nie wiem, jak później kogoś przywrócić do grupy, więc bierzcie to po prostu pod uwagę. Wątpię, aby w jakiejkolwiek grupie płatnej ktokolwiek promował, hej, tam jest taka grupa za darmo, możecie iść i sobie tam poczytać, tam jest też fajnie. O, zobaczcie tu trading z xgroszem, zobaczcie tu. Wątpię, aby którykolwiek z tych innych gurus po prostu robił, że ej, możecie iść do niego za darmo, co możecie wiedzieć, a jak nie chcecie tutaj słuchać tego, co ja wam mam do powiedzenia za pieniądze. No tak nie jest, niestety. Więc uszanujmy to. Uszanujmy to i w taki sposób się po prostu wspierajmy. Ok, więc podsumowując to, co dzisiaj chciałem powiedzieć i podsumowując ten oto rajd, który mieliśmy ostatnio. Najprostsze metody mają najlepsze czasami zastosowanie i im bardziej skomplikowane metody, to znaczy, że tym bardziej ktoś próbuje tak zakombinować ten cały język i to wszystko, o czym mówi, wokół, abyś po prostu zrozumiał, że jeżeli mu po prostu nie dam kasy, to mi nie powie, czy góra, czy dół. Na tym to polega. I takie jest moje podejście do tego wszystkiego. Dlatego jedną z rzeczy, którą właściwie robię, to jest właściwie to, co robię i mówię to, co mówię w taki sposób, jaki to rozumiem i zakładam, że mówiąc to, i znowu nawiązuję do moich dwóch poprzednich filmów, mówiąc to i nie okłamując sam siebie w to, co mówię i w jaki sposób podchodzę do tego i korzystając ze swoich własnych wskazówek, nie chcę puścić samego siebie w maliny, więc przy okazji mamy to wszystko razem tutaj bez żadnych ukrytych motywacji. Takie jest moje podejście. Ok, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że przynajmniej w jakiś delikatny sposób nawiązałem do tego, jak możemy podejść, jak zrobić te swoje pierwsze kroki i co jest najważniejszą rzeczą, jeżeli chcemy zacząć w swoim tradingu. I to jest właściwie, że nie uczmy się robić salt, jeżeli tak naprawdę jeszcze nie umiemy podskakiwać. To jest jakby motto dzisiejszego odcinka. Ja zwykle na koniec mi się takie skraplają, takie motta. Dobra, tyle na dziś. Dzięki wielkie. Życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się, pamiętajcie, cena bitcoina jest jednym ze składników naszej decyzji. Bitcoin nie ma absolutnie pamięci cenowej. Dla niego 23, 22, 17, 5, 4. Trading nie ma tutaj najmniejszego znaczenia. My jesteśmy jako traderzy, szukamy wahań cenowych i te wahania wykorzystujemy, a inwestując, to już jest zupełnie inny temat. Trzymajcie się, cześć, na razie.